Siemaneczko, siemaneczko, mordki. Z tej strony niemiecki PP, jest godzina 24 dokładnie. A ja co? Idę okradać. Pokażę wam, jak się zarabia, tylko znów jakiś potrzebuję. Idę do mojego pokoju. Pokażę wam, jak się kurwa ludzi okrada w tej gildii. Najlepsza gildia do okradania, patrzcie, ile ludzi kopie. G. Tapy top 1 oczywiście. Rekru po craftcorze. O kurwa. Do pokoju nie wejdę, ty. Dziwki otworzyć pokój. Ja pierdolę, dziwki zamknęli pokój. No to chuj, lecimy dalej. To lecimy kogoś okradać. Tutaj ktoś kopie. Tutaj mam oponenta, ale on jest na tesie, więc może być chujowo. O kurwa. O kurwa, nic tu nie ma. O kurwa. Dzięki. Nic chyba nie widział. Jak coś, mordki, wiecie, jak ja was kocham. Ulubiona moja gildia, 4 pyny, pozdrawiam cię mordo, kopam dalej. Lecimy dalej. Tutaj mam kolejnych oponentów, ale oni zamek budują, więc oni nie śpią. Na pewno nie. Tutaj mamy, o kurwa, Marsa, on jest bogaty. On to jest po prostu milioner jebany. Więc wracamy tutaj. Tu wchodzimy do pokoju. O kurwa, ktoś tam kowadło naprawia. Cze. On tu kopie. O kurwa. Essa, mnie to nie było. Patrzcie teraz. Tak się zarabia. No pereł nie mam, bo nikt nie dropi pereł. Dzięki, Ome, kocham cię. Pamiętaj. Nie zmieniaj się.
O kurwa, dzięki za złoto, misiek. Kocham cię, nie zmieniaj się. O kurwa, jak to było teraz? O chuj. Dobra, idziemy do kolejnego osobnika. O, tutaj. O kurwa. Dzięki. Ale podmienimy sobie te złoto na te. I tak to działa, widzicie? Najlepsza gildia TAP. Polecam każdemu. A, tu zamkniemy. Idziemy bazę. Mnie tu nie było. I co? Jak chcecie kolejny taki filmik, bo nie mam zamiaru... O kurwa. Ale jebo. Jak chcecie kolejny taki filmik, bo nie mam zamiaru nagrywać step barek ani sklepy na tym serwerze, bo te sety 4-3 są dla debili, tak sądzę. No to wiecie, no to co? Zostawiacie tu no 150 łapek, wrzucam kolejny filmik. Tak mi się wydaje, tak się ogólnie design jeszcze prezentuje. Jeszcze nieskończony. Jeszcze wam pokażę zamek. I tak się prezentuje zamek, też nieskończony. Budowle trwają ciągle. I co? I tak to wygląda, więc dzięki wszystkim za oglądanie. Tak właśnie zarobiłem na mojego Majkona, okradając właśnie takie dzieci w gildii mojej, kochane. No więc wiecie, o co chodzi. O kurwa. O kurwa. Dobra. Więc dzięki wszystkim za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie z Craftcore'a. Siemano.